Sytuacja w Jeremiasie była tematem sesji nadzwyczajnej Rady Miasta Gniezna. Przypomnijmy, że spór w tej firmie produkcyjnej toczą pracownicy z pracodawcą, mający pretensje o złe warunki w zakładzie, a sprawa na forum trafiła na wniosek 12 radnych z koalicji i opozycji.
Ludzie, którzy rzeczywiście gdzieś cierpią, no niestety z nieprzestrzegania prawa, my jako radni głosem tych ludzi będziemy i będziemy pokazywać, że czy to firma prywatna, czy to firma państwowa, no należy się przestrzeganie prawa o związkach zawodowych, praw pracowniczych, które są uwzględniane w naszej polskiej konstytucji, bo przecież ten zakład jest na terenie Polski, no i na terenie naszego miasta. No nie może tak być, że w Sejmie, w Warszawie problem jest nagłaśniany, a w Gnieźnie my jako Rada Miasta nie zajęliśmy się tym problemem. Więc dzisiaj ta sesja nadzwyczajna daje taką możliwość tym ludziom. Oczywiście problem jest po dwóch stronach, bo widzimy także no, napiętą sytuację od strony Zakładu Pracy Jeremias. Chcielibyśmy bardzo, żeby dzisiaj ten konflikt znalazł jakąś drogę porozumienia, bo o to nam chodzi. Jest to problem, który Rada powinna podjąć i zająć się nie tylko z mediów, widzieć to, co się dzieje, bo tak naprawdę no, nie, bez reakcji no, nie ma dalszego jakiegoś działania. My dzisiaj jako Rada Miasta chcemy przyjąć apel i ten apel będzie taką przedstawieniem naszej strony, może nie tyle strony, co naszej pozycji jako radnych i dla Zakładu Pracy Jeremias i dla tych ludzi, którzy strajkują. Nie może być tak, że łamane są prawa pracowników. Najpierw pracownicy. Znamy też prawa spółki prywatnej Jeremias. Daje ona dużo stanowisk pracy naszym mieszkańcom i chcemy także, żeby to się nie zmieniło, bo to nie o to chodzi, żeby kogoś teraz karać czy wyciągać jakieś konsekwencje. Nie. Ci ludzie mają prawo, jest to forma strajku zbiorowego, forma, którą daje też konstytucja. Ci ludzie niczego złego nie robią. Nie palą opon, nie rzucają kamieniami, po prostu walczą o swoje prawa i na to musimy jako radni zwrócić uwagę. Do tego zostaliśmy powołani i to mandat każdego radnego, obojętnie z jakiej opcji politycznej. Uważam, że tak powinien się każdy radny zachować.
Załoga strajku jest bojowo nastawiona, ale chce pokojowo wywalczyć spełnienie swoich postulatów.
Załoga jest pełna energii. Wiadomo, że to się przeciąga w czasie, gdyby reszta pracowników do nas dołączyła. Podejrzewam, że no boją się, bo też tam propaganda szła cały czas od dyrekcji, że spór jest nielegalny, że wszystko, co robimy, to jest bezprawne. Zwolnienie moje też osłabiło jednak załogę, bo nie mogę być z nimi, nie mogę ich motywować, upewniać, że są bezpieczni. To moim zdaniem zrobi to z premedytacją, nie? No mam nadzieję, że to sądy udowodnią. Mam nadzieję, że no, tutaj Rada Miasta też pochyli się nad nami, tymi wszystkimi przepisami BHP, co było łamane, gdzieś tam też jak nas przetrzymywali w tym kurniku tak zwanym, nie? Że też wyrażą swoje ubolewanie, że takie rzeczy mają miejsce w pierwszej stolicy. Tu będzie merytoryczna rozmowa, bez żadnych krzyków, wyzwisk, nic. Cały czas pracodawca przedstawia, że my jesteśmy ty źli, awanturnicy, górnicy przyjechali.
Niby, że my wyzywamy tych wszystkich ludzi. Górnicy powiedzieli, co powiedzieli. Dziękujemy im za wsparcie. I tak ich prosiliśmy, żeby nie przebiegały te strajki tak jak u nich. I tak samo jak rolników. Wiadomo, że tam jest ostrzej. My tu jesteśmy pokojowo nastawieni. Chcemy merytorycznie załatwiać sprawę. Wiadomo, też nam nerwy puszczają, bo widzimy te wyzwiska na tych wszystkich forach, na niektórych, można powiedzieć, mediach gnieźnieńskich, tutaj gnieźnieńskich. Nie są za nami. Bardzo ubolewam przez to, bo to są pracownicy z Gniezna, którzy tutaj głosowali na tych wszystkich radnych. Mam nadzieję, że w końcu podniosą się, bo nikt do nas nie przyjechał tak naprawdę. Przez ten czas strajku ani prezydent, ani nikt taki ważniejszy nie przyjechał, nie porozmawiał z nami, o co nam chodzi. Tu właśnie mamy trochę pretensji. No jakieś tam już propozycje padły znowu z ust pracodawcy, tylko cały czas powtarzam, nie są to jakieś takie warunki, które nas by interesowały. Bardzo, bardzo słabo, bardzo kiepsko pracodawca chce wyjść przed szereg i coś zaproponować. Moim zdaniem jest to spowodowane tym, że część pracowników tam pracuje. Gdyby większość wyszła, poszłoby to szybciej, sprawniej, firma mniej by na tym ucierpiała medialnie, bo zatrudniając tą firmę, kancelarię prawniczą, też sobie bardzo dużo robi krzywdy, bo zamiast od razu wyjść krok do przodu i próbować się z nami dogadać, to od razu bojkotowali ten strajk, ten spór zbiorowy. Próbowali nas zastraszyć pismami różnymi, dużymi, dużymi kwotami, które mielibyśmy spłacać. I tyle, nie? Moim zdaniem robią bardzo duży błąd, ufając takiej firmie.
Spółka Jeremias stoi cały czas na swoim stanowisku, że firma może ponieść duże straty na proteście, a z pracownikami chcą nadal rozmawiać o porozumieniu.
Mamy nadzieję na to, że w spokojny i merytoryczny sposób przedstawimy radnym obraz sytuacji, w jakiej się znalazła spółka, jak do tego doszło, jakie to przyniesie konsekwencje dla zakładu, dla dużego pracodawcy w regionie. No, te konsekwencje są trudne do przewidzenia. Tak? Dziś możemy zaobserwować, że one mogą mieć przede wszystkim wpływ na portfel zamówień zakładu, dlatego że firma staje się obiektem swoistej kampanii oszczerstw prowadzonej w mediach przez związkowców, którzy przedstawiają bardzo dużo zmanipulowanych informacji, odmalowując zakład w czarnych barwach. To wszystko czytają nasi zleceniodawcy, klienci, którzy nie żyją w próżni. To się może przełożyć na skalę zamówień, która będzie wpływała do zakładu. No a po drugie, taki stan niepewności też jakby wpływa na decyzje zarządzających firmą i właścicieli spółki, którzy przede wszystkim muszą troszczyć się o to, żeby wywiązać się terminowo z tych kontraktów, które już są zawarte, tak? I już mamy do czynienia z decyzjami o przenoszeniu maszyn do innych zakładów grupy za granicę.
No to oczywiście się też wiąże z redukcją zatrudnienia osób, które te maszyny obsługiwały. Nie ma maszyn, siłą rzeczy nie ma potrzeby utrzymywać zatrudnienia osób, które te maszyny obsługiwały, tak? Więc jakby negatywna kampania czy czarno-PR-owa kampania prowadzona przez związek wymierzony w wizerunek zakładu ma wpływ na portfel jej zamówień. Portfel zamówień z kolei ma wpływ na park maszynowy. Park maszynowy ma wpływ z kolei na skalę zatrudnienia w firmie. Natomiast jeśli chodzi o samą produkcję, no to ona idzie pełną parą. Zdecydowana większość załogi nie strajkuje i myślę, że też jakby pokazała swoje zaangażowanie, stając po stronie firmy, bo w ostatnim czasie efektywność zakładu w ostatnich dniach istotnie rośnie. My wierzymy, że konflikt da się zażegnać, rozmawiając bezpośrednio z załogą firmy, czyli z pracownikami Jeremiasa, nie z zewnętrznymi reprezentantami, nie z różnego rodzaju zewnętrznymi zadymiarzami zwożonymi autokarami pod zakład, nie z różnego rodzaju pośrednikami, nie mającymi żadnego związku z firmą, tylko bezpośrednio w rozmowach z załogą. I te rozmowy prowadzimy z nadzieją, że uda się doprowadzić do szczęśliwego zakończenia. Nie mamy oczekiwań wobec władz miasta tutaj, no bo to nie jest rola i zadanie władz miejskich. Zostaliśmy poproszeni o przedstawienie naszego stanowiska i to zrobimy. I być może dlatego, że jest to jednak istotny pracodawca w regionie i jakby firma znacząca dla lokalnej gospodarki, tak, w rejonie Gniezna. Prawda jest taka, że rozmowy z załogą były prowadzone od kilku lat, regularnie, systematycznie i co roku kończyły się kolejnym porozumieniem, waloryzacją wynagrodzeń, ustaleniem nowych warunków pracy. Jesienią ubiegłego roku Związek Zawodowy zaskoczył zarząd, stawiając żądania, których nigdy wcześniej nie przedstawił, tak, dając 3 dni na spełnienie, grożąc sporem zbiorowym. Jednocześnie wprost powiedział, tak, niektórzy związkowcy to przy świadkach argumentowali, że robią to po to, dlatego że tracą członków związku, a zbliżają się wybory władz związkowych. Wiadomo, wybory, władze związkowe to są związkowe etaty, to są godziny związkowe, szereg różnego rodzaju korzyści, tak? Więc niektórzy związkowcy wprost powiedzieli, że doprowadzają do sporu zbiorowego, chcą doprowadzić do sporu zbiorowego, dlatego że troszczą się raczej o kondycję związku zawodowego, a nie o kondycję finansową pracowników spółki Jeremias.
Jeremias na co dzień zatrudnia około 400 pracowników, w tym 10% kadry to osadzeni pobliskiego zakładu karnego.
Dokument, który ma zapewnić tym osobom bezpieczeństwo. Tak? Dlatego, że